No a to jakie są najczęstsze źródła opętania, twoim zdaniem? No też widziałeś, no to...
No, wiesz co, ja nie jestem specjalistą, musiałbyś zaprosić demonologa, nie? Bo wielu z nich się tym zajmuje.
No ale no to też na pewno, pomimo tego, że tam nie chcesz mówić o tym, no ale na pewno też rozmawialiście, co się dzieje z takim człowiekiem, dlaczego tak reaguje. No wydajesz się raczej gościem, który jest bardzo chętny, żeby się czegoś dowiedzieć. No wydaje mi się, że jak widziałeś takie rzeczy, to nie zostawiłeś tego bez pytania.
Były przypadki, że rodzice albo babcie celowo wchodziły w okultyzm i oddawały swoje dzieci. Powiem tyle i nie będę kontynuował.
Mhm. Ale to spotykałeś się z takimi przypadkami, że to byli ludzie po prostu psychicznie, mieli problemy psychiczne.
99% przypadków osób zgłaszających się do egzorcystów to są osoby chore. Procedura w kościele wygląda tak, że zanim trafisz do egzorcysty, także w Warszawie, także w Warszawce, Polsce, zanim trafisz do egzorcysty, musisz przejść wszystkie badania psychiatryczne. To nie jest tak, że sobie przychodzisz, dzień dobry, mam ducha, wiesz, to tak nie działa, to można wyśmiewać, ale to nie jest film. Jest procedura kanoniczna, która, no tylko kościelna, która wymaga tego, aby przejść całą drogę, zanim trafisz na modlitwę.